Witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi kolejnego meczu Wisły Kraków. Tym razem Biała Gwiazda zagra z liderem pierwszej ligi, czyli z Miedzią Legnica. No, trzeba sobie jasno powiedzieć, że tutaj takiego jasnego faworyta nie ma, ponieważ Wisła Kraków ostatnio zagrała dobre spotkanie z Arką Gdynia, wygrywając przekonująco pięć do jednego. O ile no, Miedź po prostu dobrze punktuje od początku sezonu, jakby no, była stawiana jako kandydat, główny kandydat do awansu do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce i tak na razie się dzieje. Większość spotkań wygrywają, w każdym razie tych meczów nie przegrywają, co najważniejsze. No i dobrze to, dobrze to wygląda. Wygrywają, no i wszystkim, no jak powiedziałem, nie przegrywają tych, tych spotkań takich, gdzie naprawdę teoretycznie mogliby przegrać, e, więc, więc punktują dosyć dobrze, no i dzięki temu na ich koncie no możemy zobaczyć czternaście punktów na sześć rozegranych spotkań, co jest wynikiem przyzwoitym, trzeba sobie jasno powiedzieć. Jakby, no, no, jakby, no trzeba sobie jasno powiedzieć, że znoszą, znoszą, że tak powiem, ten, ten, że tak powiem, tytuł głównego kandydata do, do awansu do Ekstraklasy dosyć dobrze. Oczywiście tam jest dobra kadra, tam jest, myślę, takie, no, ciekawe podejście, w sensie ciekawe podejście. Tam, tam po prostu celem, po, po spadku z Ekstraklasy celem było, że tak powiem, od razu awans, e, zatrzymanie zawodników, wzmocnienie się. E, także tutaj no, o wynik, e, o wynik raczej końcowy byłbym spokojny, bo oni raczej tutaj formę będą trzymali, więc tym trudniej będzie Wiśle Kraków w tym meczu wygrać, ale to też może być taki mecz, gdzie może też pokazać, że, że ta drużyna ma jeszcze nadzieję na to, że, że bo wiecie, oczywiście Wisła tych punktów ma mniej, bo ma osiem punktów, więc tutaj, ale w przypadku zwycięstwa to już tak źle nie będzie, to już będziemy się zbliżać do tej czołówki i wydaje mi się, że to jest też taki mecz, który może przebudzić ten zespół. No mecz z Arką Gdynia, no trochę jest deprecjonowany, mam wrażenie, ponieważ tam mówi się o słabej Arce, a nie mówi się o dobrej Wiśle, bo uważam, że gdyby nawet Arka była słaba, to, to jeżeli Wisła byłaby równie słaba, to myślę, że ten mecz e, zakończyłby się e, przegraną e, albo maksymalnie remisem, a jednak Wisła wygrała ten mecz e, wysoko, więc uważam i, i, i była duża poprawa, jeśli chodzi o, o, o większość element, w większości, więc jakby tutaj Doceniam to zwycięstwo Wisły. Niektórzy też mówią takie skrajne wypowiedzi, że źle, że Wisła Kraków wygrała, bo Sobolewski zostaje. No to, to, to po prostu ludzie są po prostu oderwani od rzeczywistości niektórzy. Ale jeżeli miałbym tak myśleć pozytywnie, to myślę, że Wisła Kraków w tym meczu może pokusić się o, o zwycięstwo. Myślę, że może to być takie szalone spotkanie, gdzie Wisła Kraków wygra ten mecz trzy do dwóch, bo zdarzało się, że Miedź, Miedź ma całkiem sporo remisów, ma, ma kilka zwycięstw, ale przede wszystkim ma, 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 ma kilka remisów, także tutaj to też to nie jest zespół, który między innymi z Górnikiem Łęczna ma taki remis, także moim, moim zdaniem to też nie jest tak, że ta Miedź gra zawsze wybitnie. To też zdarzają się takie momenty, kiedy oni grają po prostu słabiej. Są takie fragmenty i uważam, że Wisła Kraków musi to wykorzystać. Dobrze, powiedzmy sobie słów kilka dosłownie o zespole Miedzi. Trochę już wspomniałem, że ich celem jest oczywiście awans do Ekstraklasy, no bo jest to oczywiście też poparte naprawdę niezłą kadrą, jak na warunki pierwszej ligi, ponieważ mamy w składzie na przykład takiego Kamila Drygasa, czyli znamy go z występów w Pogoni Szczecin, był tam kapitanem. No ogólnie w swoim takim, powiedzmy, prime, no to był piłkarz, który, który gdzieś tam decydował o sile Pogoni Szczecin, można nawet tak powiedzieć. Jest Andrzej Niewulis, którego znamy oczywiście z występów z Rakowa. Jest też Damian Michalik. Damian Michalik, czyli zawodnik, który bardzo się wyróżniał, jeśli chodzi o Stal Rzeszów i go tutaj stąd ściągnięto. Jest Krzysztof Drzazga, którego e, znamy, znamy z występów z Wisły Kraków. No tutaj historia taka nieudana, ale trzeba powiedzieć, że w pierwszej lidze on dosyć dobrze, on dosyć dobrze e, wygląda. I tak naprawdę tych piłkarzy, których byśmy mogli jeszcze wymieniać, jest co najmniej kilka, także ta kadra jest naprawdę dosyć mocna. Ten zespół wygląda naprawdę, naprawdę, naprawdę nieźle i w wielu i pod kątem defensywnym i ofensywnym to, to jest dosyć zrównoważony zespół, też trzeba sobie o tym powiedzieć. No i przede wszystkim tam są pieniądze, więc tam jeszcze być może kogoś do Miedzi ściągną. Pytań. No jest taka, taka szansa, no Wisła Kraków również zapowiada takie, takie ruchy. Tak, no, no jak już o tabeli już mówiłem, również o, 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 o tym, jak grywają, jak punktują, też wspomniałem. Także słuchajcie, no na pewno zespół niewygodny, na pewno bardzo trudny. Myślę, że są takim delikatnym faworytem tego spotkania, ale, ale uważam, że Wisła Kraków też nie jest na straconej pozycji. No, jeśli chodzi o raport medyczny Wisły Kraków, tutaj to trzeba też powiedzieć. No Michał Żyro nie będzie jeszcze do dyspozycji trenera Sobolewskiego. Baena, no niestety również, również tutaj kontuzja. Kilka tygodni wyłączony tak naprawdę z grania. Szkoda, bo, bo naprawdę z Arką zagrał przyzwoicie i tutaj no wielka szkoda. Ale no cóż, teraz to jest właśnie szansa dla Miki, dla Mikiego Villara, by, by tutaj pokazać swoją jakość, pokazać swoją, pokazać to, że, że, że się jeszcze w piłkę potrafi grać i ta runda wiosenna w tamtym sezonie nie była przypadkiem, bo to jest dobry piłkarz, tylko trzeba go, tylko troszkę był w kryzysie, mam wrażenie, jak cała drużyna, więc mam nadzieję, że, że tutaj Miki Villar zagra dużo lepiej niż to było w ostatnim czasie, że tak powiem. Także tutaj ważna kwestia. No nie da się też nie powiedzieć o, o rzeczach, bo dużo się działo w Wiśle Kraków, w większości złych rzeczy, ale ja powiem dzisiaj o dobrej. Myślę, że nie chcę za bardzo tego tematu poruszać i, i myślę, że yy, wiemy, o czym mówimy i, i było to słabe i uważam, że mm, pewien dziennikarz powinien się zastanowić nad tym, co zrobił. Eee, dobrze, ale to zostawmy, zostawmy, w ogóle dziennikarze się powinni zastanowić, ale, e, ale zostawmy ten temat. Powiem o dobrej rzeczy. Kuba Krzyżanowski, o którego się tak bano, że odejdzie już, już, już w tym okienku. No raczej chyba nie odejdzie, a jeśli odejdzie, no to no, będzie to transfer gotówkowy. No Kuba Krzyżanowski przedłużył kontrakt, e, czyli, czyli tam będziemy mieli kolejne dwa lata, będziemy mogli Kubę oglądać, przynajmniej, znaczy przynajmniej, no zobaczymy, bo może ktoś, Kuba zacznie grać super i ktoś będzie go bardzo chciał sprowadzić do swojego klubu, no ale jak powiedziałem, to to będzie wtedy transfer gotówkowy i Wisła Kraków na tym jak najbardziej zyska, ale bardzo cieszy, mam, mam, mam nadzieję, że no nie powtórzy się historia Buksy, bo wiadomo, historia Buksy uczy, ale tym razem może będzie akurat w porządku i, i, i potoczy się to dla lepiej na pewno dla, dla klubu. I mam nadzieję, że Kuba też rozwinie się w odpowiedni sposób i, i, i naprawdę będzie, będzie mocnym punktem drużyny. Tak jak na przykład jest Kacper Duda, tutaj nie można powiedzieć, jest to mocny punkt drużyny, ale przede wszystkim, słuchajcie, fajnie gdzieś tam się zaprezentował Carbo w ostatnim spotkaniu z, War- z Arką i wydaje mi się, że to był piłkarz, którego nam brakowało. On bardzo fajnie współpracował z, właśnie z Dudą, także mi się wydaje, że, że jeżeli ten, te zestawienie się te zestawienie się powtórzy na mecz z Miedzią, to jestem spokojny przynajmniej o środek pola. Liczę również na to, że defensywa zagra tak jak z Arką, bo trzeba powiedzieć, że defensywa grała naprawdę przyzwoite zawody. No i liczymy na tak, tak zwany super występ Rodato, bo, bo taki, taki właśnie taki właśnie zaliczył ostatnio występ Hiszpan, także naprawdę tutaj liczymy na to gorąco, że ten mecz również będzie takim podtrzymaniem tego wszystkiego, co wydarzyło się kolejkę wcześniej. No, no przede wszystkim też no, chciałbym, żeby, żeby Radosław Sobolewski nie popełnił tych błędów, które mu się jednak przydarzyły na początku, żeby nie wpuszczał, że jest cały fragment gry, to powstrzymać zmianę i, i nie wpuszczać żadnego z zawodników, bo to y, buduje pewne, no generalnie no jest to, jest to niekomfortowe i, i często zdarzają się błędy, ktoś tam kogoś nie pokryje i, i potem są pretensje przede wszystkim również do e, trenera, zawodnika i w ogóle do wszystkie, do wszystkich, że, że jest amatorka. Myślę, że no to jest tak samo ważny mecz dla Radosława Sobolewskiego. W przypadku przegranej i to jeszcze takiej sromotnej, no będzie też mocno mm, będzie mocno analizowana jego przyszłość w klubie. No trzeba sobie zdawać sprawę, że tutaj ten mecz jest bardzo istotny, potem jest przerwa na reprezentację, Radosław Sobolewski będzie miał czas, by popracować z zawodnikami i być może wtedy ten zespół również nabierze innego kształtu, inaczej będzie funkcjonował. Tego oczywiście życzymy trenerowi i sobie przede wszystkim, bo no, chcemy, chcemy zwycięstwa, chcemy awansu, to jest oczywiście jasne. Dobrze, słuchajcie, tyle co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Zapraszam do komentowania tego filmu w sekcji komentarzy. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia i do usłyszenia. Piona.